Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj w tym tygodniu pokażę Wam, jak wygenerować nowe kody SKU w magazynie systemu BaseLinker w sytuacji, w której takich kodów nie macie. Przypominam, że kody SKU są niezbędne na przykład w momencie, gdy chcemy włączyć ścisłą kontrolę magazynową. Jeżeli takich kodów nie mamy w naszym magazynie, no to tej kontroli niestety nie włączymy. Kody SKU są naszymi własnymi kodami, więc mogą one wyglądać w dowolny sposób. Klienci wpisują tam często różne informacje, na przykład lokalizację danego produktu, no i tak naprawdę to od nas zależy, jak ten kod będzie wyglądał. Dzięki BaseLinkerowi możemy też dodać takie kody w sytuacji, gdy nam ich brakuje. W moim testowym magazynie mamy 86 produktów, ja mogę od razu wszystkie te produkty zaznaczyć. Jak widzicie, pierwszy produkt ma dodany kod SKU, pozostałe produkty tych kodów nie mają, dlatego będziemy musieli je uzupełnić. Żeby to zrobić, po zaznaczeniu naszych produktów przechodzę do części operacje, a następnie wybieram operację na produktach konfigurator i z rozwijanej listy wybieramy generuj SKU. Możemy zmienić lub nie istniejące kody SKU. Ja będę chciał je zmienić, bo będę chciał stworzyć nowe kody. Możemy dodać przedrostek do naszego kodu, na przykład MF, moja firma, a następnie wybieramy, jak ma być wygenerowany ten kod. Czy mają być to liczby właśnie od 1 do tam bardzo dużej wartości, czy mają być to losowe liczby i litery zawierające w sobie 8 znaków. Ja będę chciał, żeby to były liczby następujące po sobie po kolei, więc wybieram opcję numer 1. Klikamy więc wykonaj. No i czekamy na wykonanie wszystkich operacji w zależności od tego, ile mamy produktów. To będzie oczywiście też zależało od tego właśnie, ile to może potrwać. Wszystkie operacje zostały wykonane, to okno więc możemy zamknąć. Odświeżam moją stronę. No i jak widzicie, SKU zostało dodane do każdego produktu. Jeżeli szukasz porad dotyczących BaseLinkera, zasubskrybuj mój kanał. W sprawie wdrożeń i szkoleń napisz na biuro@uirp.pl. Pomagam firmom stworzyć najlepszy scenariusz procesowania zamówień oraz obsługi tych zamówień w systemie BaseLinker.